Warszawski Teatr Polonia trzynastego października był świadkiem ważnego wydarzenia. W ramach dziesiątych urodzin portalu Interklasa odbyło się tam spotkanie partnerów programu, podczas którego dyskutowano o miejscu i roli Polski w europejskim społeczeństwie informacyjnym. Zebranych gości przywitała Krystyna Janda, członek kapituły Znaku Jakości Interklasa.
Proszę Państwa, chciałam Państwa bardzo serdecznie przywitać w Teatrze Polonia. Bardzo mi miło, że właśnie tutaj możemy Państwa gościć. Bardzo mi miło, że to Interklasa. Bardzo mi miło, ponieważ jestem z Interklasą od lat. Spotykaliśmy się zawsze w Sejmie. Zawsze robiło na mnie wrażenie to, czym zajmuje się Interklasa i jakie są jej sukcesy. Z szerokimi ramionami witam Państwa.
Spotkanie prowadziła Maria Seweryn wraz z Arkadiuszem Janiczakiem, którzy tuż po powitaniu zaprosili na scenę panią poseł Grażynę Staniszewską.
Bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkich witam. Tych, którzy przez te dziesięć lat, niektórzy tutaj po drodze mówili, że nie wierzą, że to aż dziesięć lat minęło, a to naprawdę już dziesięć lat minęło. Od programu, który zaczął się takimi masowymi zakupami komputerów dla szkół. Wtedy takie hasło ukuliśmy, że nowoczesna Polska zaczyna się w szkole.
Po oficjalnych powitaniach głos zabrali przedstawiciele rządu. Jako pierwszy wystąpił Witold Drożdż, podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, który mówił o wyzwaniach dla administracji publicznej.
Kilka dni temu miałem przyjemność, zaszczyt zaprezentować projekt rządowego programu Strategia Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego. Programu, który w wielu aspektach też, mam nadzieję, koresponduje z ideami, które legły u podstaw inicjatywy Interklasy. Do współpracy przy tworzeniu strategii zaprosiliśmy przedstawicieli możliwie szerokich środowisk. Zaprosiliśmy przedstawicieli samorządu, biznesu, świata nauki. Zaprosiliśmy wreszcie trochę eksperymentalnie, jak, jak co, co, co niektórzy recenzenci tego pomysłu zaznaczali, zaprosiliśmy internautów do tego, aby wspólnie z nami współtworzyli tą strategię. I jedna z informacji, która płynęła z przeprowadzonych badań, była taka, że internauci, ta awangarda społeczeństwa informacyjnego, nie oczekują niczego niezwykłego od władz publicznych, od władz samorządowych, od rządu. Oczekują tego, o czym chciałbym w dwóch zdaniach powiedzieć, a co w moim odczuciu jest tym największym wyzwaniem stojącym przed administracją publiczną. Oczekują tego, aby zostały stworzone sensowne, Spójne ramy działania dla szeregu inicjatyw społecznych, publicznych, ale także mieszczących się w obszarze partnerstwa publiczno-prywatnego, stworzenia pewnych ram legislacyjnych. Nie wszystkie inicjatywy, takie jak Interklasa, radzą sobie w obecnie działających ramach legislacyjnych i to jest wyzwanie, które stoi przed, przed administracją, zdaniem internautów, ale także, także naszym. Stworzenie sensownych, życzliwych mechanizmów regulacyjnych. Tu zerkam na panią prezes Starzyńską, ale nie tylko, także na pozostałych przedstawicieli administracji rządowych. To wszystko zdefiniowaliśmy sobie jako to prawdziwe wyzwanie stojące przed administracją publiczną i nawet jeśli po tych kilkunastu latach funkcjonowania w warunkach wolnego rynku, demokracji, brzmieć to może banalnie, to jednak w dalszym ciągu czujemy potrzebę, aby potwierdzać, że, że, że przy wszystkich podejmowanych przez nas działaniach musimy zawsze pamiętać, że władza publiczna nie ma tutaj omnipotencji, nie ma monopolu na wiedzę, że mądrością władzy publicznej jest umiejętność, czy powinna być umiejętność korzystania z ogromnego potencjału, potencjału społecznego, potencjału, który jeżeli chodzi o nowe technologie, jest dziś także w świecie biznesu. Dlatego też w pracach nad strategią rozwoju społeczeństwa informacyjnego, a także nad realizacją tejże strategii chcielibyśmy, aby uczestniczyli ci wszyscy, którzy ją współtworzyli.
Nie pominięto także istotnej kwestii dotyczącej wyzwań dla gospodarki. Tę kwestię w zastępstwie pana premiera Waldemara Pawlaka poruszyła na spotkaniu podsekretarz stanu w Ministerstwie Gospodarki pani Grażyna Hęclewska.
Priorytety są trzy. Aktywne społeczeństwo, czyli nowe podejście, żeby zwiększyć liczbę pracujących, żeby nasze, nasze społeczeństwo było aktywne w większym stopniu. Kładziemy nacisk na rozwój edukacji, na efektywny system edukacji. To również dalszy rozwój społeczeństwa informacyjnego, zapewnienie dostępu do internetu czy umiejętności informatycznych. To jest to aktywne społeczeństwo. Drugi priorytet to, są, to jest właśnie ta innowacyjna gospodarka, czyli gospodarka oparta na wiedzy, która nie może się rozwijać bez społeczeństwa informacyjnego. Z realizacją tych wszystkich działań programowych wiążemy duże oczekiwania. Dotyczą one większej możliwości czy możliwo- wzrostu możliwości przedsiębiorstw, wzrostu aktywności tych przedsiębiorstw i skłonności do wdrażania tych nowych rozwiązań technologicznych. I tu w tym przypadku, w tym obszarze doświadczenia Interklasy, jeśli chodzi o wdrażanie tych nowych, nowych technologii, są bardzo, bardzo cenne. Jestem przekonana, że Że wraz z kolejnym rokiem działalności tego programu edukacyjnego zakres współpracy będzie poszerzany, że wykorzystane zostaną nowe doświadczenia związane właśnie z wdrażaniem tych naszych nowych technologii.
Kluczowym tematem okazały się także wyzwania dla edukacji. Zamierzenia Ministerstwa Edukacji w tej kwestii przedstawił na spotkaniu podsekretarz stanu Zbigniew Marciniak.
Jeśli dziesięć lat temu mniej więcej połowa każdego rocznika po skończeniu szkoły podstawowej, tylko połowa wybierała drogę do edukacji prowadzącej do studiów wyższych, to dziś to jest osiemdziesiąt kilka procent każdego rocznika. Młodzi Polacy uwierzyli, że droga do spokojnego, szczęśliwego życia wiedzie, wiedzie przez zdobycie edukacji. Następny fakt. Polska jest na pierwszym miejscu w Europie, jeśli chodzi o, o to, jak mały jest odsetek młodzieży, która odpada od systemu edukacji. No więc zagospodarowanie tego potencjału, tej ogromnej chęci wymaga specjalnej troski, a w szczególności wyposażenia tych ludzi we wszystkie najlepsze środki do tego, żeby tę wiedzę budować. Zwłaszcza w obliczu wyzwań przyszłości. A te wyzwania to przecież, przecież są budowane no, w pewnej konkretnej rzeczywistości technologicznej. Dziś musimy uczniów nauczyć się inaczej uczyć. To już nie wystarczy sięgnąć po podręcznik i przeczytać, co w tym podręczniku napisane i zapamiętać. Dziś uczeń jest otoczony setkami źródeł. On musi wiedzieć, że one istnieją, on musi wiedzieć, jak do nich sięgnąć i wreszcie on musi krytycznie ocenić, co to warte, co znalazł. Są to zupełnie nowe sytuacje, ale nie ma innej metody nauczenia tych fundamentalnych cywilizacyjnie umiejętności dzisiaj, jak umożliwić tę drogę, czyli dostarczyć komputerów i w bardzo mądry sposób pokierować edukacją za ich pomocą.
Po prezentacji głos zabrał profesor Tadeusz Rzeżuchowski z Politechniki Warszawskiej, który swoim występem poruszył kwestię edukacji matematycznej.
Bez matematyki praktycznie nie można się teraz w nowoczesnym świecie poruszać. No dobrze, skoro, skoro tak ta matematyka ważna, to dlaczego wielu nie lubi matematyki? Na ten temat też mnóstwo rzeczy można by powiedzieć, no ale też trzeba się zastanawiać, co zrobić, żeby ją polubić. No i tym Interklasa się właśnie ma zajmować, pani profesor, tak? No, na przykład, to jest coś takiego, co, co w szkole pewnie wszyscy musieli się tym zajmować. Pytanie, czy tym można się fascynować, nawet jeśli się pokaże taką interpretację tutaj w kolorach. No, obawiam się, że poza tymi fanatykami matematyki to mało kto się zachwyca takimi sprawami.
No wobec tego próbujemy przekonać inaczej do matematyki tych młodych ludzi. Chcemy pokazać inną twarz matematyki, dotrzeć do tych cech matematyki, które często są zakryte jakimś formalizmem, którym zresztą matematycy się lubują, ale pod którym nie widać tych istotnych rzeczy.
Na sam koniec odbyło się wręczenie dyplomów i podziękowań dla partnerów programu.